W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dobry Boże, dziękujemy Cię za Twoje zbawienie, które nam ofiarowałeś w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Daj, Panie, abyśmy je przyjmowali sercem ochotnym i również zanieśli innym ludziom. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego. Otrzymaliśmy więc prawo od Boga, dziesięć przykazań, które na przestrzeni wieków widzimy, że ukształtowało prawie całą historię świata. Kultura europejska, która w pewnym sensie stała się jakimś wyznacznikiem dla innych kultur światowych, jest kulturą, która właśnie bazuje na tych dziesięciu przykazaniach. Dzisiaj przewrotność człowieka polega na tym, jego cierpienie i dramat, że człowiek właśnie chce odrzucić te dziesięć przykazań w imię wolności, nie widząc, właśnie jest to powrót do niewoli, prawda? Bo dzisiaj człowiek chce mówić o swojej wolności, dlatego mówi wolno zabijać drugiego człowieka, wolno dokonać aborcji. Człowiek chce mówić o wolności i ostatnio wprowadzono we Francji prawo możliwości tworzenia hybryd ludzko-zwierzęcych w celi, w celu uzyskiwania narządów, które można potem dać człowiekowi, jak choruje. To, to jest coś pięknego, dać narządy człowiekowi, jak choruje, ale tworzyć rzeczywistości ludzko-zwierzęce, aby wykorzystywać to, właśnie to nie, dlaczego będzie to można zabijać, bo to nie człowiek, prawda? To jest rzecz, rzecz straszna. Właśnie kiedy człowiek wyciąga rękę w stronę życia, właśnie to jest straszne, bo to jest dziedzina zarezerwowana tylko i wyłącznie dla Pana Boga. I teraz właśnie my chcemy widzieć, widzieć tego Pana Boga, który dając nam przykazania, my, my wiemy, jak one brzmią. Parę z tych przykazań zaczyna się od słowa nie, czyli jest to zakaz. Ale chcemy właśnie zobaczyć w tym miłość Boga, który naprawdę przychodzi, aby nas, aby nas uwalniać. I co jest ciekawe, że Pan Bóg, kiedy daje temu narodowi, temu ludowi przykazania, następuje zawarcie przymierza. Czyli to nie tylko, że Pan Bóg przynosi jakiś kodeks, jakieś prawo, które chce położyć przed człowiekiem, ale Pan Bóg mówi, zobacz, chcę zawrzeć z tobą przymierze. Chcę, aby coś nas łączyło. I tym, co może nas łączyć, paradoksalnie właśnie będzie to prawo, które pomoże ci dobrze żyć, które pomoże ci tak naprawdę, człowieku, być człowiekiem, być sobą. I dlatego Pan Bóg daje nam właśnie to prawo, które ma nam pomagać we wzroście, abyśmy naprawdę byli ludźmi wolnymi. I jest ciekawe, że lud, który widzimy, najpierw chowa się za Mojżeszem, prawda? Najpierw wysyła tego Mojżesza, mówi: ty idź, rozmawiaj z Bogiem, a potem, kroczek po kroczku, jest sytuacja, że to lud zaczyna spotykać się z Bogiem. Czyli najpierw mamy sytuację, prawda? Ma swojego przedstawienika, ty idź, rozmawiaj. Bóg niech z nami nie rozmawia, prawda? Lud jest przerażony, góra drży, jest spowita dymem. A potem ten lud ośmiela się, chce wchodzić i właśnie to jest pragnienie człowieka, prawda? Zobaczcie, ludzie, myślę, że my to macie, wy to macie na porządku dziennym, prawda? Przychodzą, niech się siostra pomodli za mnie. Hmm? Argument, bo siostra jest bliżej Boga. Ty, która stoisz na ziemi, wiesz, że tak nie musi być. Że nie od miejsca zamieszkania zależy bliskość z Bogiem. Gdyby od miejsca zamieszkania zależała bliskość z Bogiem, zameldowalibyśmy cały Kraków na Grodzkiej pięćdziesiąt cztery. Rozumiecie, prawda? Tak samo nie od ubrania zależy bliskość z Bogiem. A to nie znaczy teraz zostawmy habity, prawda? Ale właśnie to nie od tego zależy. Bliskość z Bogiem zależy od twojego serca, od otwartości serca. Można mieszkać w klasztorze, nosić habit i być człowiekiem, który ma mentalność przeciwną Bogu. Jest to możliwe, ponieważ Bóg daje nam wolność. Formacja zakonna nie jest manufakturą, gdzie wkładasz klocek na początku, wychodzi ci gotowy, uformowany produkt. Nie jest tak i Bogu niech będą dzięki. Bo wtedy nie byłoby naszej wolności, wtedy byśmy byli zdeterminowani. Wyobraźcie sobie, dziewczęta, że musicie zostać świętymi. Nie musicie. Nie musicie. Możecie. Ale nie musicie. I to jest piękne. Musiała zostać codziennie, nie wiem, rozpacz, prawda? Muszę teraz zostać świętym. Nie. Możesz zostać świętym. Siostra też, siostra też. Perspektywa dla nas wszystkich. Ale właśnie i taki jest Bóg, że aby była relacja miłości, ponieważ Bóg chce się łączyć z nami poprzez relację miłości, nie prawa. Prawo jest tylko narzędziem, ale relację miłości. Więc żeby była ta relacja miłości, to musi być wolność, prawda? To jest jak w tym dowcipie, bo spotyka się dwóch mężczyzn na ulicy. Jeden mówi: ojej, słyszałem, że się ożeniłeś. Ożeniłem się. No to musisz być teraz szczęśliwy. Muszę.
Musisz być święty. Nie musisz, prawda? Nie musisz być święty. Jesteś wolna. Zobaczcie, to jest dramat. Ja pamiętam, to bardzo przeżywałem na czwartym roku, kiedy e, przerabialiśmy sakramenty na dogmatyce. No i przerabiamy te wszystkie siedem sakramentów, prawda? No i, i ja potem dochodzę, mówię, ale śluby zakonne nie są sakramentem. No bo nie są. Śluby zakonne nie są sakramentem. Są publicznym przyrzeczeniem, prawda? Zobowiązaniem wobec Boga i Kościoła. I, i dramat, dramat polega na tym, że papież może zwolnić w akcie łaski osoby, które o to proszą. Czyli to nie jest, że ja mam prawo, przychodzę, mówię teraz, występuję, prawda? Ale tu jest pewien dramat, właśnie, że nasza rzeczywistość no nie jest rzeczywistością sakramentalną, na przykład jak małżonków, prawda? Małżonkowie żyją w rzeczywistości sakramentalnej. Święcenia prezbiteratu to jest rzeczywistość sakramentalna. Hmm? Śluby zakonne nie są rzeczywistością sakramentalną. Ale ja właśnie widzę w tym ubóstwie, nazwałbym ubóstwo, właśnie w tym ubóstwie widzę bogactwo. Są na przykład niektóre zgromadzenia zakonne, które nie mają ślubów wieczystych, prawda? Czyli siostry przez całe życie, tam nie wiem, czy to jest rok, czy trzy lata, odnawiają, odnawiają te śluby. Ja bym tak nie chciał. <laughs> Bo ja wolę, prawda, śluby wieczyste, sprawa jasna, a co trzy lata? Ale, ale to, to jest takie trochę w znaczeniu, że e, przyjacielu, złożyłeś śluby wieczyste i co? I teraz mamy cię tak mieć do końca życia. <laughs> W znaczeniu staraj się, <laughs> angażuj się, bo takie co trzy lata to jest weryfikacja obustronna, prawda? Bo to, to nie jest tak, że tylko siostra może wystąpić. Nie. Zgromadzenie może powiedzieć, tej pani dziękujemy, prawda? O jakbyśmy czasami chcieli, żeby tak było w naszym wspólnocie, prawda? No właśnie, więc, więc stajemy wobec pewnego, wobec pewnego dramatu miłości i wolności człowieka. Prawda? Że Pan Bóg chce mieć z tobą relację miłości, a to zakłada wolność. Wolność. Że w cudzysłowie w każdym momencie możesz wstać i wyjść. Mój tato zawsze się śmiał i śmieje, bo jak jechałem do nowicjatu, to tato przywiózł mnie samochodem, no i, i, i idziemy na furtę, no i pukamy, zanim ci na furcie otworzą. <laughs> Dziesięć zdrowaś Marii odmówisz, prawda? No więc dzwonimy, czekamy, prawda? Przyszedł furtia, no i tu, tam. I mówi, no tutaj proszę, w ogóle jedne drzwi, prawda? U was jedne drzwi, drugie, w ogóle wszystkie system zabezpieczeń, prawda? Klauzura, wszystko napisane. No więc ten bram mówi, dobrze, dobrze, no i mówimy, że jesteśmy samochodem. Mówi, a to proszę tam z tyłu, prawda, jest brama otwarta, proszę. <laughs> Więc to tu furta, brama zamknięta, a z tyłu drzwi otwarte, wjeżdżasz samochodem, <laughs> prawda, do klasztoru i tam. No. To mówi, mówi, jaka logika? <laughs> Prawda? No bo jeżeli tu masz trzy systemy zabezpieczeń ten, a tam drzwi otwarte, każdy może wejść, rozumiesz?
No, no właśnie taka logika. No, taka logika. My jesteśmy wolni. My jesteśmy wolni. Prawda? I dlatego, dlatego właśnie w, ty, w tych relacjach do, do przełożonych, w relacjach wzajemnych wobec siebie właśnie jest potrzeba tej świadomości wolności. Prawda? Jest potrzeba świadomości godności. Bo jeżeli jej nie ma, to się stworzy system penitencjarny, prawda? My mamy cele, jest jakiś zwierzchnik, który nas kontroluje. Oczywiście tu nie chodzi o wolność, która prowadzi do bezczelności, prawda? Przychodzi do przełożona do ciebie, a ty <laughs> teraz już wszystko wiem. Ty możesz wyjść teraz z tej celi, siostro przełożona. No to nie chodzi o to, że to rodzi bezczelność, nieposłuszeństwo. No właśnie to jest, to jest ten dramat. Zobaczcie, ale ja myślę, że wy też w sposób szczególny ten dramat przeżywacie, prawda? Że wy, odpowiadając na, na wołanie Pana Boga, decydujecie się żyć w klauzurze mniszej, prawda? To nie jest to, że wy nie możecie wyjść na zewnątrz. Nie. Wy nie chcecie wyjść na zewnątrz. Wy możecie wyjść na zewnątrz, prawda? Ale ty mówisz, ja chcę inaczej przeżywać to życie, prawda? Ja chcę, my tak mówimy wszyscy konsekrowani, przeżywać to życie w posłuszeństwie, bez własności i w czystości. Ja chcę, prawda? Jeżeli ktoś byłby niezdolny, nie wiem, do prowadzenia normalnego życia, to my takiego kandydata bierzemy pod lupę, prawda? I mówimy, ty jesteś niezdolny do życia. A to nie jest, prawda, schronisko dla ludzi niezdolnych. Zbieramy z ulicy ludzi, którzy nie potrafią sobie, prawda, poradzić w życiu. Siostry to w ogóle by chłopa nie znalazły, no to dlatego je do klasztoru, żeby gdziekolwiek chociaż żyć mogły. To tak nie jest, prawda? Ty mogłabyś znaleźć sobie mężczyznę, z którym mogłabyś założyć rodzinę, prawda? A nie, jestem niezdolna do małżeństwa, no to co? No to niech chociaż do klasztoru pójdzie. No to to nie jest ten klucz, prawda? Właśnie, że my jesteśmy zdolni. To nie, nie to, że ty jesteś niezdolna do, do, yy, do zrobienia doktoratu, prawda? Jest, ale może, ja nie mówię, że to nie, nie, nie ma ktoś robić doktoratu, prawda? Ale że można wybrać, że niekoniecznie go muszę robić, prawda? Że wybieram też inne wartości, nie gardząc, nie, prawda? Tamtymi. Właśnie na, na tym to polega. No i właśnie widzimy właśnie ten lud, który chce widzieć, że to prawo dla Izraela nie jest tylko kodeksem, który miał regulować jego moralne życie. Ale to jest przede wszystkim świadomość potwierdzenia obecności Boga pośród swojego ludu. Czyli naród dostaje prawo, które pomaga mu pamiętać, że Bóg jest obecny pośród tego ludu. To jest coś cudownego. Bo i, i to bardzo ważne, żebyśmy ten klucz y, zrozumieli. Bo prawo towarzyszy nam, osobom konsekrowanym, ale w ogóle wszystkim ludziom, ale nam w sposób szczególny w sposób istotowy w naszym życiu, prawda? Jakby my też wszędzie w jakiś sposób odwołujemy się do prawa i ono jest potrzebne. Jest potrzebne. Jeżeli ja chcę wygłosić do was konferencję, to musimy ustalić jakąś wspólną godzinę. Prawda? Bo gdybyśmy nie ustalili, ja bym teraz zaczął mówić, teraz by przyszły dwie siostry, ja bym powiedział następne dwie, mówię, ale szkoda, nie słyszały. I bym tak powtarzał przez pół dnia, bo jakaś siostra przy... No, trze, prawda? Trzeba ustalić też dla pewnej formy życia. Ale to nie jest istota, prawda? To nie jest istota. I teraz właśnie trudność, którą mamy my, ludzie, że rzeczy nieistotne czynimy z nich istotę. Rzeczy mało ważne zaczynamy, zaczynamy traktować jako rzeczy bardzo ważne, prawda? To jest właśnie to małżeństwo, które się pogubiło na skutek dużej ilości dzieci. Zaczyna myśleć, że żyją w kluczu wychowania dzieci. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Dlatego jest ważne, właśnie, żeby małżonkowie, obojętnie ile dzieci mają, prawda, chcieli mieć ten pewien zawsze od czasu do czasu taki czas tylko dla siebie. Tylko dla siebie, prawda? Na taką randkę małżeńską. Żeby sobie przypomnieć, że dzieci, bo dzieci wszystko zabiorą, w znaczeniu czas, <laughs> prawda? No bo takie są dzieci, no to jest piękne, rodzicom, że to jest piękne, prawda? No więc, ale, prawda, że oni teraz nie są dla dzieci, nie ma tych dzieci, te dzieci nie przeszkadzają, oni są tylko ze sobą sami. Oni się cieszą, że są ze sobą i oni chcą być ze sobą sami, prawda? I właśnie my chcemy widzieć w tym prawie regule, którą ślubujemy, konstytucję, które, które ślubujemy. Chcemy widzieć właśnie. To nie jest prawo, że trzeba było jakoś uporządkować to życie sióstr, bo inaczej to byście się rozeszły każda w swoją stronę. Nie. To jest świadomość obecności Boga pośród nas. I ta obecność jest najważniejsza. Jest ciekawe, kiedy jest taka książka, prawda, Kodeks Prawa Kanonicznego. I ona porządkuje całe życie Kościoła, prawda? I to jest ważne i my też z tego korzystamy, żeby wiedzieć, co można, co nie można, jakie są reguły, jakie są zasady. I jest ostatni paragraf, bardzo, bo to jest, wiadomo, prawo kanoniczne, przeczytaj prawo kanoniczne, prawda? To nie jest Adam Mickiewicz, <laughs> Pan Tadeusz, prawda, że czytasz <laughs> dwunastozgłoskowiec sylabotoniczny i w ogóle tam historie miłosne i narodu polskiego się dzieją. Tylko punkt pierwszy, prawda? To ksiądz może, to tam ksiądz nie może, prawda? Siostra może, siostra nie może. No i tak jedziesz punkt za punktem. I ostatni punkt, prawda, mówi. Najwyższym prawem jest zbawienie dusz. Najwyższym prawem w Kościele jest zbawienie dusz. To znaczy, całą tą książkę, którą przeczytałaś z takim zmęczeniem, trudem, bo to nie jest prosto, można teraz wrzucić do pieca i powiedzieć sobie, najwyższym prawem, które tu obowiązuje, czyli to całe prawo nie obowiązuje, bo prawo nadrzędne jest zbawienie człowieka. Tak? To jest najwyższe prawo.
Rozumiecie? <laughs> Uwierzyć w to, że ten ostatni paragraf, takie krótkie zdanie, jest najważniejsze w tej całej książce. W tych wszystkich paragrafach. I my czasami tak jesteśmy zmęczeni, że w ogóle do tego ostatniego punktu nie dojdziemy. A to jest bardzo ważne, <laughs> żeby to przeczytać, bo ono daje nowe światło, prawda? To, że przełożeni mają nad nami władzę, ale nie boską, nie absolutną, prawda? A my z drugiej strony właśnie chcemy, chcemy widzieć i wchodzić w to posłuszeństwo właśnie w sposób synowski, w sposób miłości, prawda? Właśnie to, to co mówiłem, że, że taki właśnie jestem poruszony, prawda? Że można powiedzieć komuś, kiedy ma wstawać i kiedy ma siadać. Prawda? To jest jakby szybki efekt. I czasami, o wreszcie, już jest tak, jak ma być. Ja tego nie wiem. Znaczy, zewnętrznie tak. Na twoje serce, hmm, prawda? Twoje serce. Jesteś zadowolona, czy jesteś niezadowolona? A może ty siedzisz i myślisz, o, bym wstała. Znaczy, prawo jest wykonane, prawda? No, ale słuchaj, no, słuchajcie mnie dobrze, nie wzywam do anarchii. <laughs> Czy słuchały dobrym uchem, prawda? Ale że, że właśnie my chcemy iść dalej i, i, i jest pewna trudność. Bo jak siostry przychodzą do zakonu, dostaniesz, prawda, takie cztery cegły, mówią, to jest błogosławieństwo Boże, wiesz, to się nazywa brewiarz, to ci życie będzie ratować. A ty ledwo to utrzymasz w rękach, takie ciężkie. Potem czytaj te psalmy raz, drugi, już czytałam, czytamy jeszcze raz, ojej. Ale po latach człowiek widzi, to jest słowo Boga, że ten jeden psalm może ci życie uratować. No ale do tego też trzeba trochę dojrzeć, prawda? I jakby lepiej by było, prawda, gdyby, gdyby siostra, przychodzą siostry do wspólnoty, a siostry mówią, <laughs> nie dostaniesz brewiarza. <laughs> Wszystkie siostry się modlą na brewiarzu, a wy nie, prawda? Tak się... Hmm. <laughs> Hmm. Nie, nie, nie dostaniesz. Tak musisz czekać, nie wiem, dwa lata, prawda? Jakbyś po dwóch latach dostała brewiarz, nie wiem, krzyżem noc byś leżała, Panie Boże, brewiarz dostałam, mogę się modlić, rozumiecie? No ale jest zrozumiałe, że my nie będziemy czekać, aż dojrzejesz, bo to mogłoby długo trwać. W niektórych, tak, mój przypadek, mój tam jeszcze dziś brewiarza nie dostał, prawda? No więc Matka Kościół ma pewną mądrość, ale daje nam jakby na początku to wszystko, co jest błogosławieństwem. Brewiarz jest błogosławieństwem, rozmyślanie jest błogosławieństwem, prawda? Yy, konferencja rekolekcjonistów, błogosławieństwo. A czemu ty myślisz, kiedy on skończy? Za dziesięć minut. <laughs> Więc, rozumiecie, no to jest błogosławieństwo, ale my to wszystko... O, dlaczego? Bo jest w nas ten stary człowiek i zanim ten stary człowiek się przemieli, przemieni w tego nowego, czyli umrze, to jest dynamika chrztu, przejście przez Morze Czerwone. Zanim ten człowiek stary umrze, czasami trzeba długo czasu, wiele czasu.
Czasami trzeba całe życie. Wtedy jak masz takie błogosławieństwo w wspólnocie, co to umrze pod koniec życia, to jest straszne. Bo powinien umrzeć wstępując do zakonu, tak? Wyrzekając się swojej woli, pragnąć, będąc ubogaconym przez Jezusa Chrystusa, żyć w ubóstwie i będąc kochany przez Jezusa Chrystusa, żyć w czystości. No ale tacy nie jesteśmy. Znaczy, ja mówię o sobie, ja taki nie jestem. Może wy taki jesteście. Nie wiem. Mm. Wiemy, jak jest. Ciekawa jest rzecz również, zobaczcie, kto daje prawo. Kto daje prawo? Kto daje prawo? W Ewangelii według świętego Jana Jezus Chrystus mówi: Mojżesz dał wam prawo. Ciekawe. To jak mówi to Jezus Chrystus, nie będziemy, siostry, nie będziemy dyskutować. Jeżeli Jezus tak powiedział, to tak jest. Zobaczcie, jaka ciekawa rzecz, prawda? Cała właśnie Jezus mówi, Mojżesz dał wam prawo. A my widzimy, że no na koniec tak, prawda? Przychodzi Mojżesz na górę, Pan Bóg mówi, masz tutaj tablicę, <laughs> dziesięć przykazań, prawda, znieść. No i Mojżesz przychodzi i ten lud, który tam jest zebrany, otrzymuje to prawo od Mojżesza. Od Mojżesza. I to jest bardzo ważne dla nas, którzy prowadzimy życie konsekrowane. To jest ważne dla każdego. Bo chodzi o to, że Bóg daje Kościół. Ludzie dzisiaj mówią tak, Chrystus tak, ale Kościół nie. No ja widziałem tego księdza, prawda? No, a Pan Bóg pomyślał inaczej. Pan Bóg chce, żeby była instytucja Kościoła. Inna rzecz, że Pan Bóg chce, żeby to była instytucja, która żyje według praw Kościoła. A nie karierowiczów, którzy robią karierę i chcą robić pieniądze i wyzyskiwać sytuację, że mamy monopol na sakramenty. No, no się siostra nie wyspowiada sama. <laughs> Musi siostra przyjść do księdza, prawda? No co zrobisz? No tak masz. <laughs> No ja się też sam nie wyspowiadam, prawda? To jest inna rzecz. Ale właśnie, że, że tu ma być instytucja Boża. I teraz dla nas to jest bardzo ważne, że Mojżesz daje nam prawo, czyli że Pan Bóg, nie wiemy dlaczego, ale tak chce, że posługuje się człowiekiem, żeby prowadzić swój lud. Od samego początku historii zbawienia, tak jak to widzimy. To jest druga <laughs> księga Pisma Świętego. To jest sam początek. To nie jest apokalipsa. <laughs> Prawda? Sam początek. Bóg pokazuje, będę do ciebie mówić przez człowieka. Zobaczcie, prawda? Słowo Boże mówi, spodobało się Bogu zbawić świat przez głupstwo głoszenia wiary. Przez głupstwo głoszenia spodobało się Bogu zbawić świat.
Dramat wasz polega na tym, że ja w to uwierzyłem i dlatego głoszę wam. <laughs> Ale zobaczcie, no Bogu się właśnie spodobało, żeby zbawić człowieka, czyli żeby drugi człowiek mógł być zbawiony, ty masz iść do niego i ogłosić mu słowo zbawienia. Tak się spodobało Bogu. Bóg mógł zbawić świat inaczej. Na przykład wysyłać aniołów, którzy by przychodzili, prawda, i jak Gabriel, prawda, czy ogłaszali dobrą nowinę. Nie, Pan Bóg mówi, nie, ja założę kościół i człowiek człowiekowi będzie ogłaszał dobrą nowinę. No tak, tak Pan Bóg to przewidział. Tak Pan Bóg chce, żeby dokonało się zbawienie świata przez głupstwo głoszenia. No? I teraz właśnie ty albo w to uwierzysz, albo w to nie uwierzysz. Czyli albo ty uwierzysz, że, że przez głupstwo, czyli rzeczywistość ludzką, prawda, Pan Bóg zbawia. I zobaczcie, dlatego to jest właśnie to jest kwestia wiary. Te, te problemy, napięcia w zakonie, które my mamy, one właśnie, no, ponieważ nasze życie jest życiem wiary, one właśnie wynikają z wiary. Że jeżeli ja mam wiarę, to teraz mój przełożony nie będzie moim wrogiem, nie będzie moim prześladowcą, nie będzie tyranem, nie będzie kimś, kto chce mnie wykorzystać. Będzie przedstawicielem Boga, który jest mi powierzony, aby mnie prowadzić w moim życiu. On może być, nie wiem, jak Mojżesz, czyli się jąkać. On może mieć też wady moralne. Zobaczcie, Aaron, prawda? Kapłan tego ludu, prawda? <laughs> No głupstwo robi, prawda? Prawda? I teraz właśnie uwierzysz, pomimo że robi głupstwa, to, to jednak Pan Bóg dalej go chce, prawda? Pan mówi, że zrobiliście idolatria, straszną rzecz, straszną rzecz, prawda? I Mojżesz mówi, co ty zrobiłeś? No Aaron, prawda, próbuje się jakoś tłumaczyć, no ale to był ten kapłan ludu, który nie zrozumiał jeszcze, o co w tym wszystkim chodzi, prawda? I właśnie, żeby uwierzyć, że taka jest historia, którą, którą chce Pan Bóg. Czyli Mojżesz otrzymuje nowy obowiązek od Boga. Nie dość, że wyprowadził ten lud, to jeszcze mu ma prawo przynieść, które ten lud to prawo ma przestrzegać. Ale właśnie prawo, które jest dane od Boga, ale przyniesione przez człowieka. I dlatego, co jest ważne, i my widzimy to w historii Mojżesza, że Mojżesz, zanim przynosi prawo ludowi, ten Mojżesz na początku przeszedł swoją historię nawrócenia, zmagania z Bogiem. I widzimy, bo to jest pięknie opisane właśnie w tej księdze, że Pan Bóg, zanim tego człowieka wysyła do spełniania pewnych posług, najpierw buduje z nim głęboką relację. Najpierw daje mu nowicjat, czterdzieści lat na pustyni, potem mu się objawia, prawda, mówi, tego węża złap za ogon. Zobaczcie, potem jak Mojżesz idzie do faraona, to czyni znak i już się nie boi. Dlaczego się nie boi?
Mojżesz się bał. Wyobraźcie sobie, że Pan Bóg nie robi z nim tej historii, że rzuć kija, który stanie się wężem, prawda? Pierwsza reakcja Mojżesza, kiedy rzucił kij, pamiętamy, no byśmy to czytali parę dni wcześniej, prawda? Jak Mojżesz rzuca kij, Pan Bóg mówi, rzuć kij, Mojżesz rzuca kij, kij zamienia się w męża, co robi Mojżesz? Ucieka, prawda? I Mojżesz taki jest i Pan Bóg to wie. I teraz wyobraźcie sobie, że Pan Bóg tego z nim nie robi. Pan Bóg go wy, wy, wypuszcza do Faraona, prawda? Mojżesz idzie do Faraona i Pan Bóg mówi, rzuć tą laskę na ziemię. Mojżesz rzuca laskę, laska staje się wężem i co robi Mojżesz? Ucieka, bo Mojżesz taki jest. Rozumiem? Nie mamy co mieć pretensji do Mojżesza. Człowiek jak widzi węża, to powinien uciekać. To jest wszystko dobrze. Jak nie ucieka, trzeba leczyć, prawda? Bo coś psychicznie z, poplątane. Prawda? Człowiek powinien ratować swoje życie, chronić swoje życie. To są tak zwane odruchy bezwarunkowe, prawda? I Pan Bóg je dał. Więc Pan Bóg przerabia z nią, z nim tą pewną historię, że potem, kiedy on jest już tym człowiekiem posłanym przez Boga, to on już to przeżył. I dlatego może tym innym ludziom dać od Boga to i ich prowadzić. No i właśnie, to jest takie głębokie zaproszenie teraz do każdego z nas, po to, że wy jesteście siostrami mniszkami klauzurowymi, to nic nie zmienia faktu, że wy też jesteście zaproszone, aby dzielić się swoją wiarą. Najpierw ze sobą, ale potem też z ludźmi, którzy będą do nas przychodzili. Ale już Królestwo Boże by wystarczyło, żeby się dzielić z wiarą ze sobą we wspólnocie. I teraz co jest potrzebne? Żebym ja mógł kogoś gdzieś prowadzić, prawda? To ja to muszę przeżyć. Ja to muszę przeżyć. Sam najpierw. Ja nikomu depresji nie życzę. Sam przechodziłem, uff, się człowiek nacierpiał. Ale wiecie co? Ja czytałem statystyki, dzisiaj się mówi, że trzydzieści do czterdziestu procent choruje ludzi na depresję. Wiesz, co to znaczy? To znaczy, że ja jestem w stanie zrozumieć trzydzieści do czterdziestu procent ludzi, którzy przychodzą do mnie do konfesjonału. Ja nigdy wcześniej o tym tak nie myślałem. A przez to, że ja musiałem sam przegryźć tą ziemię w cierpieniu, w zmaganiach, w leczeniu, prawda? Tylko, że człowiek by nie chciał mieć takiego certyfikatu, prawda? Wchodzisz do mnie, a to proszę bardzo, <laughs> przeszedłem depresję. Myślę, uuu, <laughs> do kogo ja przyszłam do spowiedzi? Rozumiesz? No, a, a paradoks właśnie, nasze słabości są naszą mocą. Prawda? Jeżeli ty w życiu nie zachorowałaś, no to przychodzi siostra, mówi, że zachorowałaś, a ty myślisz, hmm, Prawda? Ja na przykład nie miałem w życiu żadnej operacji jeszcze, prawda? No nie, tak mam. Różne są nieszczęścia, ja tak mam, prawda? A mój współbrat z roku miał już ich siedemnaście. Rozumiesz? I teraz ja, jak myślę operacja, <laughs> mi już słabo, ja widzę strzykawkę, mi jest słabo, rozumiesz? A mój brat myśli operacja, mówi, no osiemnasta, przeżyję, rozumiesz? To, to, no bo tak jest. Ja patrzę na niego, ja myślę, że to jest po prostu heros. To nie jest heros, to jest człowiek, który siedemnaście razy przeszedł pewną rzeczywistość. I dlatego ona nie jest straszna dla niego, tak? I właśnie w życiu duchowym tak jest, że my jesteśmy właśnie zaproszeni, że Pan Bóg nas zaprasza do też pewnych rzeczywistości, żebyśmy je przeżyli, żebyśmy też mogli rozumieć innych ludzi, prawda? I żebyśmy mogli coś podarować innym. Najpierw jesteśmy zaproszeni, żeby sami to przeżyć. I dramat, dramat współczesnego Kościoła polega na tym, że właśnie dzisiaj w Kościele mamy wielu nauczycieli, łącznie z tym, który teraz stoi przed tobą, którzy nie są święci. I to jest dramat Kościoła. Zobaczcie, Kościół pierwotny, kto, kto był nauczycielami? Święty Augustyn, święty Ambroży. Ty rozumiesz, jak oni inaczej nauczali ten lud? Jak sami byli święci? I ten lud wtedy był święty. A stoi przed tobą taki grzesznik nienawrócony, czasami strasznie wykształcony, jest w ogóle, w ogóle już potem nie do przejścia, i gada do ciebie i ty słuchasz i myślisz, to, to jak to jest Ewangelia, to ja dzisiaj habit zostawiam i wychodzę. A my, my czujemy też te rzeczy. I to jest dramat Kościoła. Brak świętości pasterzy. Rozumiecie? Ja, ja, ja was rozumiem. Tylko módlcie się za tych księży, módlcie się. No bo prawda, bo ryba psuje się od głowy. Prawda? Ryba psuje się od głowy. Ale odwagi. Na szczęście Pan Bóg jest Panem historii i On to wszystko prowadzi, dlatego my spokojnie możemy w tej historii trwać, prosząc Boga, aby pozwalał nam kroczyć do przodu w Jego miłości, abyśmy mogli otwierać nasze serca nie na prawo, ale na obecność żywą naszego Pana Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.